Witajcie u mnie na kanale. Dzisiaj mamy taką klimatyzację. Ona ma dwa i pół czy tam trzy kilowatogodziny. Zepsuta jest oczywiście. Ale dzisiaj zamiast ją rozbierać, może ją naprawimy. Co wy na to? Sobie ją rozbierzemy. Yy, najprawdopodobniej nie ma w niej czynnika. Tylko musimy znaleźć powód braku tego czynnika. No, czyli musimy ją na początek rozebrać i zobaczymy, co dalej. Już na pierwszy rzut oka widać, że tutaj w tej taczce ociekowej jest po prostu olej, czyli, czyli coś musi być nieszczelne, tak? No tutaj widać w tym, w tej, zobaczcie, ile tu jest oleju, tak? Tutaj widać na rurkach, że jest tłusto, czyli po prostu gdzieś musi być to nieszczelne. Tak samo tutaj na tej górnej tacce też widać, nie wiem, czy to będziecie widzieć, że też gdzieś tu nieszczelność musi być. Czyli co? Musimy sobie tutaj zamiast tej zaślepki wlutować zawór Schroedera. Tylko tak, to jest gaz R dwieście dziewięćdziesiąt, czyli tak po prostu lutować sobie tego nie możemy. Pierw musimy to, to, ten gaz spuścić do końca, zrobić próżnię, żeby tego gazu na pewno tutaj nie było, bo już gdzieś tam y, były przypadki, że, że wybuchł klimatyzator, tak? Tylko właśnie ktoś zostawił gaz, próbował to lutować, gaz y, miał gdzieś tam wyciek i po prostu się zapalił, bo to jest gaz y, palny. R dwieście dziewięćdziesiąt to jest po prostu czysty propan. No co, czyli najpierw sobie nawiercimy tutaj dziurkę, żeby ten gaz wyleciał. Obetniemy to, zrobimy w jakiś sposób próżnię. No i sobie wlutujemy zawór Schroedera, napełnimy i będziemy szukać wycieku.
Próżnię zrobimy takim oto ustrojstwem. Te z lodóweczki. Musimy zobaczyć, gdzie to jest strona ssąca, tak? Czyli ssąca będzie cieńsza, czyli tu będzie ssał, a tu będzie dmuchał. Musimy to połączyć jakąś rurką na, na początek, bo tutaj jeszcze tego zaworu Schroedera nie ma. Dobra, ja mam taki zaworek Schroedera, kawałek rurki gumiaśkiej. Sobie tutaj włożymy zaworek tutaj do klimatyzatora i sobie połączymy za, za pomocą rurki od, od zegarów. Ok. Tutaj. No i włączamy, robimy próżnię. E, odwrotnie. Tu, o. To jest strona ssąca. I czekamy, aż nam wszystko wyście w tej chwili. I sobie wlutujemy zaworek. Dobra, można powiedzieć, że gaz jest wyssany. Wyłączamy sobie ten. Weźmiemy sobie wężyk. Ok, i teraz możemy sobie ten zaworek wlutować. Pamiętać trzeba, żeby wentyl stąd wykręcić. Ok. Ja sobie wezmę jakieś kombinerki. Ja będę lutował takim palnikiem tlenowym. Taki sobie wykorzystam do podpalenia.
Okay. Lutował będę to lutem twardym yy, z dwuprocentowym, dwuprocentową zawartością srebra. Okay. Dobra. Zaworek mam wlutowany. Teraz możemy robić próżnię jeszcze raz i, i będziemy napełniać gazem.
Teraz sobie już podłączymy może zegary od razu. Ok, ja już mam y, próżnię zrobioną. Y, sobie zakręcamy zawór. Możemy sobie wyłączyć. Ok. I y, ze względu na to, że y, tutaj ten zaworek jest po stronie wysok- wysokiego ciśnienia, ten gaz będziemy wpuszczali w fazie ciekłej. Sobie odkręcam butlę, taruję sobie wagę i sto sześćdziesiąt. Ok. Mamy sto sześćdziesiąt gram gazu. Sobie możemy włączyć w tej chwili. Włączamy sobie zasilanie. Ok. Nie wiem, czy to nie, nie będzie widać. O, teraz widać wysokie ciśnienie, jak tam rośnie. Tutaj spada. Ok, i teraz y, no, na razie to wyłączymy. Ok, bo nie mamy chłodzenia tej strony. I teraz musimy znaleźć y, wyciek, tak? Dobra, ja sobie to na, na razie mam pozakręcane. No, widać, jak ładnie sobie bąbluje.
Tu na razie widzę tylko jedno miejsce. Nie wiem, czy tutaj, nie tutaj, nie. Tylko tutaj. Ładnie sobie bąbluje. Sobie to spsikamy jeszcze raz. O, i od razu widać. Ruszyłem tylko rurką i od razu widać. Myślę, że, że to akurat... Ok, widzicie? Jak sobie psika. To myślę, że akurat się da zalutować. Ok, ja już mam gaz praktycznie spuszczony. Ja sobie jeszcze to wszystko teraz odmucham. Ok, ja sobie jeszcze obmyję to z, tego, z tych tłuszczów wszystkich benzyną ekstrakcyjną, żeby się lepiej lutowało. Ok, możemy lutować.
No i mamy polutowane, jak widzicie, w miarę ładnie to wyszło. Czyli co? Robimy próżnię i napełniamy jeszcze raz. Ok, ja mam układ zalutowany, znowu wypróżniowany. Znowu nabijamy gaz. Wygląda, że jest wszystko szczelne w tej chwili. Czyli teraz by się zdało ją poskładać ze względu na to, że bez obudowy, jak ten wiatrak wieje, nie ma, nie ma chłodzenia tej yy, skraplacza. I żeby to yy, dobrze działało, musimy to niestety poskładać. Czyli co, składamy, nie? Ok, teraz możemy sobie składać.
I mamy oto klimatyzator. Powinien być sprawny. Ok. Ciach. Temperaturą sobie zjeżdżamy. I zaraz zobaczymy, jaka tutaj jest temperatura. Jak widać, klimatyzator działa. Teraz wydmuchuje nam około sześciu stopni. Ja chciałem go zrobić ze względu na to, żeby sprawdzić bardziej, czy ten sprężarka jest sprawna, no bo sprężarkę będę chciał wykorzystać do czegoś innego, a te, te, te chłodniczki, no to może też mi się do jakiegoś projektu nadadzą. Będę chciał zrobić z tego pompę ciepła, która będzie grzała wodę użytkową w bojlerze. Jeśli chcecie zobaczyć przebieg produkcji czegoś takiego, zapraszam na, do subskrypcji i do oglądania następnych filmów. Na razie, cześć!